Zwycięstwo 2-1 z Wisłą Kraków niewiele zmienia. Pozycja Lecha w tabeli na koniec sezonu nie będzie lepsza niż 9. miejsce. Rozczarowanie kibiców nie zmaleje. Konsekwencje z tak fatalnego sezonu Lecha mają zostać wyciągnięte po ostatnim meczu. Niemal na pewno dojdzie do zmian w sztabie szkoleniowym Macieja Skorży. Trener Lecha ma też zadecydować o przyszłości piłkarzy, którym od kilku tygodni wnikliwie się przygląda. Z bułgarskiej słychać, że u Skorży przeważa rozczarowanie. Przede wszystkim niezbyt wysoką ambicją części zawodników. Dlatego trener dostał od prezesów Lecha dość dużą swobodę w kształtowaniu kadry na przyszły sezon. Wyjątkowy, bo setny w historii klubu. Część decyzji odnośnie pozbycia się kilku piłkarzy już zapadła, ale na razie, przed ostatnim meczem sezonu, nikt z Lecha nie chce ich publicznie ogłosić. Mówi się też o karach finansowych, które piłkarze mają otrzymać po sezonie. Pierwsza poinformowała o tym Interia po porażce ze Stalą Mielec, która przekroczyła znane dotychczas granice wstydu. Lech stracił bowiem 2 gole w końcówce meczu po wrzutach z autu. W konsekwencji przegrał 1-2, na co prezesi Lecha mieli zareagować nałożeniem wspomnianych kar. To zaskakujące z przynajmniej dwóch powodów. Po pierwsze, trudno będzie te kary wyegzekwować. Piłkarze mają wpisane w kontrakty pensje i nie da się z nimi wiele zrobić. Prezesi mogą im zamrozić pensje, ale i tutaj sprawa nie jest oczywista, bo system premii ustala się wcześniej, z reguły przed sezonem. Prezesi Lecha mogą postawić piłkarzy pod ścianą, naginając przepisy, odebrać im część pieniędzy, ale jeśli któryś z nich zadecyduje się walczyć o swoje w sądzie, będzie na wygranej pozycji. Stąd też wielu kibiców w tej deklaracji prezesów widzi przede wszystkim zagranie pod publiczkę, które ma nieco udobruchać wracających na trybuny fanów. Poza tym, czy w tej sytuacji przerzucanie winy na piłkarzy jest właściwe, to władze Lecha Poznań odpowiadają za obecny kształt i jakość gry. To prezesi i dyrektor sportowy sprowadzili konkretnych zawodników i pozytywnie ocenili ich umiejętności. To oni wciąż bardzo oszczędnie wydają pieniądze zarobione w europejskich pucharach i pozyskane choćby na rekordowej sprzedaży Jakuba Modera. To oni od lat pozwalają na przeciętność klubu i wciąż nie chcą obiecać kibicom zmiany. To Maciej Skorża jako pierwszy tak wyraźnie powiedział o tym, że chce w przyszłym sezonie, by jego zespół walczył o mistrzostwo i Puchar Polski. Z ust prezesów takie zdanie nigdy nie padło. Przez ostrożność, zachowawczość, bojaźń przed niepowodzeniem i publicznym ośmieszeniem się. Skorża podjął to ryzyko. Co kibicom po samych deklaracjach? Wbrew pozorom znaczą one całkiem sporo, bo są przejawem ambicji, której w klubie pozostały już tylko okruchy.